Halina Mlynkova, znana piosenkarka, po latach otworzyła się na temat swojego życia prywatnego i macierzyństwa w rozmowie z Plejadą. Mimo że jej związek z aktorem Łukaszem Nowickim, z którym była żoną przez prawie dekadę, zakończył się w dwa tysiące dwunastym roku, oboje utrzymują, że rozstali się w zgodzie. Rozstajemy się w zgodzie, a decyzję podjęliśmy wspólnie, zapewniali małżonkowie wówczas. Oczywiście, tabloidy spekulowały na temat prawdziwych powodów rozstania, lecz sami zainteresowani postanowili nie zabierać głosu w tej sprawie. W najnowszym wywiadzie dla Plejady, Halina podkreśliła, że jej synowie, w tym Piotr, urodzony rok po ślubie z Nowickim, są jej największym sukcesem. Chłopców uważam za swój największy sukces w życiu, mówiła z dumą Mlynkova, dodając, że macierzyństwo miało ogromny wpływ na jej życie, zmieniając jej priorytety i sposób patrzenia na świat. Dzielenie się przez nią tych szczegółów może być postrzegane jako próba przekazania bardziej osobistego obrazu swojego życia, odchodząc od stereotypów i plotek, które często pojawiają się w mediach. Halina podkreśliła także, że mimo rozstania, zarówno ona, jak i Łukasz, starają się wspólnie wspierać swoje dzieci i zapewnić im wszystko, co najlepsze, co jest dla nich najważniejsze. Halina Mlynkova, choć cieszy się z sukcesów zawodowych, to przede wszystkim jest matką pełną dumy ze swojego syna, Piotrka. W rozmowie z dziennikarzami podkreślała, jak trudną drogę musiał przejść jej pierworodny i jak bardzo jest z niego dumna. Piotrek właśnie skończył liceum i dalej idzie w film. Świetnie montuje i w internecie zarabia bardzo dobre pieniądze i można powiedzieć, że nawet dzięki temu już może być samodzielny w kwestii finansowej, mówiła Halina, wyrażając swój podziw dla umiejętności i samodzielności syna. Mimo młodego wieku, Piotrek już teraz potrafi zarabiać na siebie, co jest dowodem na jego obrotność i determinację. Halina również podzieliła się przemyśleniami na temat roli rodzica, które niedawno usłyszała od swojej przyjaciółki. Rodzic nie jest od tego, żeby tylko dawać szczęście dziecku, ale żeby go przygotować do życia. Jakie to jest mądre. Te słowa głęboko rezonują z Haliną, która stara się wychować swoje dzieci tak, aby były przygotowane do samodzielnego życia. Halina Mlynkova, otwierając się na temat swojego życia rodzinnego, podzieliła się swoimi doświadczeniami z wychowywania syna Piotra jako samotna matka. Choć rozstanie z Łukaszem Nowickim mogło wprowadzić pewne trudności w życiu osobistym i rodzinnych relacjach, Halina znalazła sposób, aby skupić się na pozytywach i wzmocnieniu swojej roli w życiu syna. Przekonanie, że musiała pełnić rolę obu rodziców, była dla niej nie tylko wyzwaniem, ale też motywacją do stania się lepszym rodzicem. Mama tak naprawdę wychowała syna sama, więc pod tym względem musiałam równoważyć te dwie kwestie.
I nie mówię o tym sama dla siebie i żeby kogokolwiek tutaj obrazić. Nie mówimy teraz o tacie, bo absolutnie nie o to mi chodzi, tylko to Piotrek sam mówi, ty jesteś mamą i tatą, wyjaśniała Halina. Słowa te, wypowiedziane przez Piotra, Halina traktuje jako najlepsze potwierdzenie, że jej starania nie poszły na marne i że jej syn docenia jej wysiłki. Halina podkreśliła, że obecnie utrzymuje poprawne relacje z Łukaszem Nowickim i nie chce wykorzystywać przestrzeni publicznej do rozliczeń osobistych czy poruszania wrażliwych tematów rodzinnych. I niech tak zostanie, dodała stanowczo na zakończenie, podkreślając swoje pragnienie, aby obecny stan rzeczy, charakteryzujący się wzajemnym szacunkiem i dojrzałością, nie uległ zmianie.